Halo, dzień dobry, niespodzianka. Halo, dzień dobry, niespodzianka. Postanowiłam się włączyć, bo słuchajcie, non-stop słyszę od kogoś, że jak ty to robisz, że masz taką dobrą energię? Skąd ją bierzesz? Skąd bierzesz ten entuzjazm? Jak to robisz, że non-stop się uśmiechasz? I dzisiaj rano znowu to słyszałam i sobie pomyślałam, że podzielę się jednym z moich sposobów. Właściwie podzieliłam się nim przed chwilą z dziewczynami z mojego zespołu i sobie pomyślałam, dlaczego nie podzielić się tym szerzej, skoro to tak fenomenalnie działa. Słuchajcie, wszyscy potrzebujemy fenomenalnej energii do tego, żeby krew nam krążyła szybciej, do tego, żeby mieć wyższe ciśnienie, do tego, żeby mieć entuzjazm, do tego, żeby mieć radość życia, do tego, żeby chcieć rano wstać z łóżka z radością, a nie ubolewaniem, że znowu, nie wiem, to słońce nie wschodzi, to słońce dzisiaj nie wstaje, albo że znowu pada deszcz i tak dalej, i tak dalej. Dziewczyny, przepraszam, to zboczenie zawodowe. Słuchajcie, dzielę się z Wami w tym momencie jednym z moich fenomenalnych sposobów na radość każdego dnia, na entuzjazm każdego dnia, na przetrwanie wszelkich kryzysów, na to, żeby wytrwać w dobrej, pozytywnej energii, mieć wokół siebie właśnie pozytywną aurę. Jeśli mamy wokół siebie pozytywną aurę, to absolutnie ludzie chcą z nami być, ludzie przy nas się dobrze czują, ludzie do nas lgną, ludzie też chcą tej pozytywnej energii, bo tego dzisiaj nam wszystkim potrzeba. Dzisiaj akurat wychodzi w tym momencie fajne słońce i pewnie mamy, większość z nas ma radość dnia, ale bardzo często nie potrafimy wykrzesać z siebie pozytywnej właśnie energii. I słuchajcie, ja odkąd robię to, co za chwilę Wam powiem, to dzieją się w ogóle cuda w moim życiu. Ta energia jeszcze wzrosła, ta radość wzrosła jeszcze bardziej i nawet jeśli są jakieś trudniejsze, wyzwaniowe momenty, to one trwają krócej, one są płytsze, czyli emocje są nie takie głębokie i po prostu łatwiej i szybciej przechodzę do pozytywnych emocji. O emocjach jeszcze tylko zanim do tematu jeszcze wspomnę, że zapraszam na Wcześniej Wstawaj, Więcej Czytaj, to jest mój fanpage, na którym w każdy piątek o godzinie 17 są rozwojowe live'y. To są transmisje, gdzie poruszam takie tematy właśnie, na przykład w ten piątek będzie właśnie temat emocji. Jak z tymi emocjami działać, pracować, jak je w sobie pielęgnować albo trochę trzymać na wodzy, żeby działały na naszą korzyść, bo wszystkie emocje są dla nas po coś. Słuchajcie, przechodzę do tematu. Jeden z moich sposobów, który działa absolutnie na 100% i słuchajcie, ja o tym wiedziałam bardzo dawno temu, ale wiele z nas tak ma, że wiemy coś, na przykład, wiemy coś, co jak będziemy robić, To będzie dobrze, tak? I tak tego nie robimy. Jak to jest, że tak właśnie jest, że wiemy, że możemy tylko robić jedną małą rzecz na przykład każdego dnia, a nasze życie będzie totalnie inaczej wyglądać. My będziemy totalnie inaczej wyglądać na przykład, a i tak tego nie robimy. To jest głębsza psychologia. Zostawimy psychologom, ale rzecz, o której wiedziałam właśnie bardzo, bardzo dawno temu i długo tego nie robiłam i zaczęłam to robić jakiś czas temu, tak od stycznia. Słuchajcie, działa fenomenalnie, tylko trzeba to po prostu robić, bo sama teoria nigdy nie działa tak, jak działa praktyka. Tą jedną rzecz jest, słuchajcie, założenie sobie zeszytu, mój tak wygląda, bo mi przypomina Włochy, uwielbiam. Założenie sobie zeszytu i każdego dnia, rano i wieczorem, ja to robię tylko rano, widzicie, wiem, że powinnam wieczorem. Założenie sobie zeszytu mocy, ja nazywam to zeszyt mocy Pana, nazwij go jak chcesz, ale założenie sobie takiego zeszytu i pisanie w nim każdego dnia, to zajmuje sekundę, dziewczyny. Pisanie w nim każdego dnia swoich marzeń, swoich pragnień, to czego chcesz w swoim życiu, to jaka chcesz być, to co chcesz osiągnąć, to kim chcesz być, co chcesz mieć, jakie uczucia chcesz mieć. Wiecie, po prostu swoje marzenia. Ja mam ich 7 i 7, słuchajcie, 7 ich przepisuję każdego dnia od stycznia. I to mi daje, chociaż wiem, że zapisałam je wczoraj, zapisałam je przedwczoraj, zapisałam je miesiąc temu, nadal to robię, bo to mi daje taką energię, bo to mnie utrzymuje w moim marzeniu, to mi daje wiarę w to marzenie i w siebie, to mi daje może nie nadzieję, tylko taką pewność coraz większą, że jestem coraz bliżej tego, że to się zbliża, że to się realizuje, że nawet samo to, że piszę to, to znaczy, że coś już robię w tym kierunku. I słuchajcie, to, że to piszę każdego dnia, utrzymuje mnie w tej energii robienia właśnie rzeczy z radością i chęcią, z taką pewnością, że to się wydarzy i utrzymuje mnie w tej energii właśnie pozytywnej. I słuchajcie, to ja sobie właśnie przed chwilą porównałam do moich dziewczyn, to jest tak jak możemy powiedzieć, że no po co mam to codziennie pisać, jak napisałam to wczoraj, przedwczoraj, miesiąc temu, tak? Ja to porównuję na przykład z tym, że czasami nasz mąż nie mówi nam, że nas kocha, bo powiedział nam 20 lat temu, nie odwołał i to jest aktualne, tak? Ale jaką nam to daje energię? Niby wiemy, no przecież nas kocha, powiedział, nie odwołał, tak? Ale Nie mówi nam tego często i nie czujemy tego energetycznie, nie czujemy tego w żyłach, w kościach, w sercu, tak? Wiemy to w umyśle racjonalnym, ale nie czujemy tego entuzjazmu, tej miłości. I tak samo jest właśnie z tym zeszytem. Możemy powiedzieć, że zapisałam to 2 miesiące temu, jest aktualne, tak? Ale jeśli to przepisujesz każdego dnia, to jesteś w tej energii pozytywnej, jesteś w tej radości tego, że posiadasz to marzenie i że tego pragniesz. I słuchajcie, dziewczyny, ważne, dziewczyny, do mężczyzn absolutnie też się tyczy. Słuchajcie, co jest ważne, żeby przepisywać to każdego dnia, najlepiej właśnie rano i wieczorem. I żeby najlepiej wypowiadać to na głos i w czasie teraźniejszym dokonanym, w czasie teraźniejszym, że to już się stało. Czyli jeśli masz marzenie, nie wiem, jestem, nie wiem, albo mam czerwone Audi, tak? Marzysz o czerwonym Audi, to piszesz mam czerwone Audi i mówisz mam czerwone Audi, mam czerwone Audi i przepisujesz to każdego dnia w czasie teraźniejszym, bo to, że to będzie, to się zdarzy dopiero, to jest tylko formalność, tak? My zachowujemy się, tak jak Paul Martinelli mówi, ciesz się, że to już się dokonało, że to jest tylko formalnie kwestią czasu, ale to już się dokonało w tobie. I słuchajcie, życzę Wam spełniania wszelkich marzeń. Życzę Wam tego, żebyśmy wszyscy, słuchajcie, jaki świat byłby piękny, jakby każdy miał określone swoje marzenia i każdy je realizował każdego dnia. I każdy był w tej radości tego, że żyje. Nie chodzi mi tu absolutnie, żeby żyć przyszłością, bo teraźniejszość jest najważniejsza, ale właśnie ta przyszłość wpływa na teraźniejszość. Bo jak cudownie się żyje, kiedy każdego dnia masz w sobie taką adrenalinę, moc i czujesz taki właśnie entuzjazm, że ta krew krąży szybciej i z radością spędzasz dzień. Całuję mocno, pozdrawiam, mam nadzieję, że założycie, bo że nie będzie tak, jak wspomniałam, że często wiemy, że jedną malutką rzecz, gdybyśmy robili, to by nasze życie wyglądało inaczej. Mam nadzieję, że nie tym razem. Mam nadzieję, że teraz tutaj podejmiemy decyzję, że to robimy. Więc zeszyt mocy i nasze pragnienia, marzenia, to czego chcemy, żeby w naszym życiu się wypełniło. To nam daje olbrzymią radość. Pozdrawiam mocno, zapraszam na rozwojowe live'y, na wcześniej wstawaj, więcej czytaj. Tam dużo, dużo więcej takich właśnie ciekawostek w każdy piątek o godzinie 17, kiedy tylko mogę, bo oczywiście czasami jest zmiana planów, jak to w życiu. Wszystkiego co najlepsze, pozdrawiam mocno. Podziękujcie, jak Wam się to sprawdzi, a sprawdzi się na pewno. Całuję mocno.